Maskotki z gangu mocniaków są już dostępne, tak więc zaczynamy zabawę i zbieramy naklejki. U mnie ta strona jest jeszcze pusta, ale mam nadzieję, że wkrótce zapełni się naklejkami. Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem SylwiaTestuje i dzisiaj poznamy nową serię maskotek z Biedronki. Jak widzicie, wyglądają genialnie. Poprzednim razem były do zdobycia trzy maskotki, a tutaj ich jest aż jedenaście. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest oficjalny dzień, w którym to te oto maskotki lądują w sklepach. No i znowu trzeba będzie zbierać naklejki. Ale zanim wybierzemy się do Biedronki, wejdźmy na oficjalną stronę gangu mocniaków, no i przyjrzyjmy im się nieco bardziej z bliska. Na tej stronie mamy bardzo fajne gierki, w które możemy sobie grać właśnie z naszym gangiem. Zobaczcie tylko tutaj, wow! Ja już mam swojego faworyta, ale na razie Wam nie będę zdradzać, kto to taki. Te maskotki są po prostu genialne. Jestem mega ciekawa, jak one na żywo będą wyglądać, czy będą duże, czy też będą nieco mniejsze. Ale teraz sprawdźmy sobie jeszcze zasady akcji. Czyli mamy tak, sześćdziesiąt naklejek to dostajemy maskotkę za darmo, trzydzieści naklejek za dwadzieścia pięć złotych, piętnaście naklejek to jest książka darmowa. Czyli mamy tutaj również książkę. Teraz przeskoczyłam sobie jeszcze na moją aplikację Biedronki, no bo Biedronka to jest sklep, do którego ja chodzę codziennie, bo mam go najbliżej, po prostu pod moim blokiem. No i myślę, że w niedługim czasie uda mi się zdobyć właśnie jakąś fajną maskoteczkę za naklejki. Tutaj jest pokazany gang mocniaków, wygląda super. No i tutaj są jeszcze pokazane zasady, yy, dzięki którym możemy zdobyć dodatkowe naklejki, no bo wiecie, jedne zakupy to oznacza, że możemy zdobyć tych naklejek nieco więcej. Tutaj są odpowiednie produkty, za które dostajemy dodatkowe naklejki. No dobra, koniec tego sprawdzania w telefonie. Ja jestem mega ciekawa, jak one wyglądają na żywo. No i idziemy oficjalnie sprawdzić, czy są one w mojej Biedronce. Przy okazji zrobimy sobie zakupy, no bo jest po weekendzie, moja lodówka jest kompletnie pusta, nie mamy nic na obiad, nie mamy nic na kolację. No i spróbuję już przy pierwszych zakupach zrobić tak, aby dostać jak najwięcej naklejek. No to chodźcie razem ze mną do Biedronki. Ja już widzę na drzwiach wielki plakat promocyjny. Skręcam dosłownie za róg przy kasie. No i mamy to. Gang mocniaków. Poznajemy ich supermoce. Wyglądają genialnie, szczególnie tutaj. No i uwaga, czas na przegląd wszystkich maskotek. Mamy krem. Tutaj jest awokado. Zobaczcie, jakie jest malutkie w zasadzie wielkości mojej dłoni. Orężada. To jak śmiesznie wygląda. Trochę jak zabawka dla psa. To jest parówka. To jest chyba największy z całej ekipy. To jest dynia. Co my tu jeszcze mamy? A, rogalik. Pewnie ma jakąś słodką czekoladę w środku. Co jest dalej? To jest kanapeczka. O, widzicie, tutaj jest pokazana. Co prawda tam ma dwa zęby, a tutaj ma tylko jeden ząbek, ale też fajnie wygląda.
Jest jajko, to wygląda jak jajko sadzone, fajnie, fajnie. Co my mamy jeszcze? O, napój, napój taki w kartoniku, to jest pewnie jakiś napój owocowy. Co jeszcze tu jest? To niebieskie, to żółte, a to żółte to jest banan, malutki dosyć. No i teraz uwaga, uwaga, czas, abym pokazała Wam mojego faworyta, to jest zdecydowanie ten krem. Jestem ciekawa, jak ma na imię. Oczywiście do tego mamy jeszcze książeczki gangu mocniaków, którą możemy również sobie kupić, czy też odebrać. No i specjalna ulotka, taka kartka, na której możemy wlepiać nasze naklejki. No a ja teraz idę polować na te naklejki, no i zobaczcie, jakie zrobię zakupy, aby dostać jedną z tych maskotek. No i jak wiecie, najbardziej zależy mi właśnie na tym kremie czekoladowym, chociaż ten napój też jest fajny, dosyć oryginalny. No i ten chleb, nie no, w zasadzie wszystko jest fajne, ale krem jest numerem jeden, jeśli chodzi właśnie o mnie. Dobra, biorę sobie wózeczek, jestem ciekawa, czy uda mi się uzbierać dzisiaj jakieś naklejki. Pierwszy dzień, pierwszy dzień promocji. Biorę sobie szpinak, jak widzicie. Ogólnie to planuję zrobić nie za duże zakupy, ale żeby dostać naklejki, to muszę wydać minimum sześćdziesiąt dziewięć złotych. Planuję dzisiaj zrobić jakiś pyszny, rodzinny obiadek, więc ląduję tutaj jeszcze makaron, sos pomidorowy. Mm, nie widzę tego, który lubimy najbardziej, więc najpierw pójdę po pieczywko. No i koniecznie musi być jakiś owoc albo warzywo. Tutaj nawet jest pokazane, że za to mamy kolejną bonusową naklejkę. Więc wzięłam sobie ogóreczek i do tego jeszcze jabłka. Ups, co się dzieje? <laughs> Chyba kamera mi się do góry nogami przewróciła. Ale poczekajcie, chyba jest, udało mi się, znalazłam nasz ulubiony rodzinny sos, jest to sos pudliszki. No i zrobimy sobie jakiś przepyszny sosik i do tego jeszcze makaron. Jak widzicie, kolejne produkty lądują jeszcze w moim koszyczku. No i mam nadzieję, że uzbierałam już na pierwsze naklejki. No i jestem z powrotem w domu. Zobaczcie, zakupy zrobione, wypełniłam aż dwie siatki. No i najlepsze jest to, że dzięki tej ulotce, którą zebrałam ze sklepu, dzięki tej ulotce, na której wklejamy naklejki, o zobaczcie, tutaj jest cała strona, tutaj są zasady, y, jakie panują, aby dostać naklejki. Tutaj są również imiona. Tak więc ten krem czekoladowy, który jest moim faworytem, który podoba mi się najbardziej, ma na imię Krzyś, awokado to Adaś, parówka to Patrycja, rogalik Radzio, chleb Henio, jajko Julek, napój Norbert, banan Benek, jest dynia Dorotka, woda Werka i orężada Ola. Jak widzicie, imiona zaczynają się na tę samą literę, na jaką zaczyna się dany produkt. U mnie ta strona jest jeszcze pusta, ale mam nadzieję, że wkrótce zapełni się naklejkami. Jak widzieliście, u mnie w Biedronce maskotki z gangu mocniaków są już dostępne.
Ale jest jeden problem. Maskotki są, promocje wchodzą, ale nie ma naklejek. Ale spokojnie, spokojnie. Moje zakupy i naklejki za dzisiaj są jakby aktualne. No i tutaj na paragonie mam napisane, że aktualna liczba naklejek gangu mocniaków zapisana na mojej karcie to cztery, więc za dzisiejsze zakupy dostałam aż cztery naklejki. Za wydanie siedemdziesiąt złotych, zakupienie warzywa, czy tam owoca, jedna naklejka za to, że miałam kartę, no i dodatkowa naklejka za jakiś promocyjny produkt. Ale tutaj jest mega ciekawa rzecz. Coś, co sprawi, że będę miała jeszcze więcej naklejek. Wprowadź kod w aplikacji. Słuchajcie, tutaj mam kod. Nie używajcie już go, bo ja go właśnie zaraz zużyję. Biedronka i rozwiąż quiz. Za każdy poprawnie rozwiązany quiz dodatkowa naklejka w akcji gangu. Tak więc spróbujmy to zrobić. Teraz mały przerywnik. Ktoś tutaj próbuje się dorwać do moich toreb z zakupami. Leo, to jest mój kociak. To jest w ogóle prawdziwy kociak z prawdziwego gangu rozrabiaków. Wiecie, co on robi? Wsadza mi tutaj pyszczek i próbuje coś znaleźć dla siebie. Dzisiaj wyjątkowo nic dla niego nie kupiłam. Rozumiem, że ta aplikacja Biedronki to jest to, co ja mam właśnie tutaj na telefonie. Tylko poczekajcie, poczekajcie, gdzie ja mam wprowadzić ten kod? W ogóle jak to wygląda? Gdzie tutaj jest ten quiz? Zakładka Gang Mocniaków. Tutaj mam oficjalnie napisane, że mam cztery naklejki do odebrania. Dobra, mam to, znalazłam. O rany. Wydaje mi się, że już wcześniej byłam tutaj w tej zakładce i to widziałam, ale jakoś mi to minęło. Jak widzicie, cztery naklejki. No i teraz wprowadzam swój kod aktywacyjny. Uwaga, uwaga, sprawdzamy. Mój to jest dziewięć dziewięć dwadzieścia siedem pięć osiem osiem pięćdziesiąt jeden cztery osiem pięć trzy. Dobra, chyba okej to wpisałam. Rozpocznij grę. No i niestety, jeśli chodzi o ten quiz, to nie mogę Wam go tutaj nagrywać, żebyście go obok widzieli, ze względu na zasady bezpieczeństwa. Tak mi się pokazuje, ale zobaczcie, tak to wygląda. Naciskam rozpocznij quiz. No i jest pytanie numer jeden. Jakie jest najczęściej zalecane źródło białka dla wegetarian? Czekolada, mięso, nasiona roślin strączkowych. No oczywiście, jeśli wegetarianie, no to chodzi tutaj o coś związanego z roślinami. To było pytanie numer jeden. Ja muszę się śpieszyć, bo to jest ogólnie na czas. Teraz jest pytanie numer dwa. W codziennej diecie należy ograniczać produkty mleczne, słodycze i sól, warzywa i owoce. Oczywiście, że słodycze i sól zaznaczam. Czas na pytanie numer trzy. Które produkty są bardziej wartościowe pod względem żywieniowym? Są tak samo wartościowe produkty pełnoziarniste, produkty mocno przetworzone. Oczywiście produkty pełnoziarniste, bo tak samo oczywiście nie są, a mocno przetworzone to są na przykład chipsy. No i wiadomo, że takie jabłko czy banan jest lepsze od chipsów. Ile jest tych pytań? Ja już mam pytanie numer cztery. Leci czas. Który z minerałów pomaga w budowie mocnych kości i zębów? Żelazo, jod i wapń. Ja zaznaczam wapń. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. Było jeszcze szóste pytanie, a na koniec mam takie coś. Gratulujemy! Dodatkowa naklejka za chwilę pojawi się na Twoim koncie moja Biedronka. Czyli jak pójdę na następne zakupy, Jak już w mojej Biedronce <laughs> dostaną te naklejki, to oprócz za te zakupy, które zrobię naklejki, to dostanę jeszcze za te dzisiejsze, plus za ten dobrze wykonany quiz. Na potwierdzenie, na początku było napisane, że mam do odebrania cztery naklejki, a teraz zobaczcie, już jest pokazane ich pięć. Tak więc zaczynamy zabawę i zbieramy naklejki. Ja mam nadzieję, że uda mi się to zrobić w miarę szybko. Wy już wiecie, która maskotka jest moją ulubioną, którą maskotkę chciałabym mieć jako pierwszą. Jestem ciekawa, jaką maskotkę Wy byście chcieli mieć. No i jestem ciekawa, czy w ogóle jest możliwość kupienia tych maskotek, czy tylko i wyłącznie są dostępne za naklejki. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Czekajcie na kolejne odcinki, gdzie mam nadzieję będziemy wspólnie wklejać tutaj naklejki. Do usłyszenia. Pa, pa!